Co za grat, znowu jakiś zwykły, nudny Japończyk. A nie, to ten wzmocniony. Drogie dzieci, dzisiaj opowiem Wam, dlaczego Nissan Sunny GTI jest szokująco dobrym samochodem. Nissan Sunny generacji N13 wszedł do produkcji bodajże w 1985 roku i tak naprawdę na pozór nie wyróżniał się jakoś szczególnie. Ot zwykły kanciasty kompakcik, którego cechą charakterystyczną była przede wszystkim mnogość wersji, które bardzo różniły się od siebie stylistycznie, wyposażeniowo i tak dalej. Ale no cóż, no, kolejny kanciasty Japończyk, o czym tutaj dużo gadać. A jednak jest o czym. A przynajmniej jest o czym gadać w przypadku tej właśnie wersji, czyli GTI. Wersja GTI troszeczkę różni się od popularnego niegdyś na naszych drogach diesla 1.7. Zacznijmy od tego, że tamten diesel widywany był głównie jako sedan, natomiast GTI wychodziło jedynie jako hatchback, najczęściej trzydrzwiowy. Zdarzyły się też pięciodrzwiówki, ale są niesamowicie wręcz rzadkie. W Polsce występuje tylko łącznie 7 sztuk GTI. 4 sztuki 1.8, czyli takiego jak stoi za mną, i 3 sztuki wersji 1.6, z czego jedna pięciodrzwiowa, czyli naprawdę mega rodzyn. Wizualnie Sunny GTI odróżniało się od wersji cywilnych tylko tak naprawdę przednim i tylnym spoilerem, ewentualnie nakładkami na progi, no i wnętrzem, które było czarne, podczas gdy w cywilnych wersjach głównie szare, bywało też brązowe i niebieskie. Ale najwięcej różnic kryje się oczywiście pod maską, no i w tym, jak ten samochód jeździ. A jeździ naprawdę srogo. Wnętrze nie szokuje stylistyką, choć ewidentnie widać tutaj to, że jest to usportowiona wersja. Przede wszystkim są bardzo fajne, dość twarde, ale zaskakująco wygodne kubełki, no i sportowa trójramienna kierownica. Jeżeli chodzi o samą stylistykę, no jest ona typowo japońska. Mamy tutaj po prostu zwykłego kanciastego Japończyka z lat 80. Jednak wszystko razem wygląda bardzo fajnie, a przede wszystkim jest niesamowicie dobrze zmontowane. Jakość wykonania wnętrza tego samochodu, chociaż same plastiki nie zachwycają jakoś swoim wyszukaniem, jest Jest wręcz galaktyczna. Tutaj po 30 latach nic praktycznie nie skrzypi, nie telepie się ani nie odpada. Japoński wóz. Po prostu tyle. Zadnie kwatery Sunny są w tej chwili niestety zajęte, więc nie sprawdzę, jak siedzi się z tyłu, chociaż podejrzewam, że da się tam wytrzymać. Również i bagażnik, jak się okazało, jest zajęty, więc nie sprawdzimy dzisiaj jego pojemności, ale z tego, co widziałem, myślę, że dałoby się tam spokojnie włożyć przynajmniej bas w miękkim pokrowcu. A to, jak na samochód tej wielkości, jest już zupełnie niezłym osiągnięciem, dlatego że to, co pod koniec lat 80. było kompaktem, dzisiaj tak naprawdę wielkościowo kwalifikuje się do niewielkich samochodów segmentu B. No to palim i jadziem. Pierwsze, co zwraca na siebie moją uwagę w jeździe tym sprzętem, to to, jak pracuje sprzęgło i dźwignia zmiany biegów. Zacznijmy od sprzęgła. Chodzi leciutko, ale precyzyjnie. To, jak fajnie się nim operuje, jest wręcz szokujące. Jest ono zresztą hydrauliczne, co było ponoć zarezerwowane dla wersji 1.8. Powiem tylko tyle. Sprzęgło chodzi tutaj przyjemniej niż w 940. Obczajcie to. Nissan Sunny. Kompakt. Końcówka lat 80. Sprzęgło chodzi fajniej niż w dużym, komfortowym i na pewno dużo droższym Volvie. 3 lata młodszym. A to jak do tej pory właśnie 940 była dla mnie wzorcem metra w kwestii tego, jak powinno działać sprzęgło. Drugi temat to jest działanie dźwigni zmiany biegów. Chodzi ona bardzo precyzyjnie. Skoki dźwigni nie są może tak króciutkie jak w wytworach germańskiego przemysłu motoryzacyjnego, ale i tak jest bardzo precyzyjniutko. Biegi wskakują ślicznie w swoje miejsce. Wszystko się zgadza, wszystko chodzi tak precyzyjnie, że nie mam żadnych pytań w 30-letnim samochodzie. W ogóle wszystko tutaj działa bardzo precyzyjnie, wszystko działa tak, jak powinno i trudno się czegokolwiek przyczepić. Powiem więcej. Tutaj wszystko działa w sposób niesamowicie współczesny. Mimo że, powtarzam to po raz kolejny, ten samochód został wyprodukowany w roku 89. Niektórzy ludzie, którzy wtedy się urodzili, mają już dzieci. To tutaj w ogóle nie czuć tego, że ten samochód ma tyle lat. Gdyby ktoś wsadził mnie do tego samochodu po ciemku, Zasłonił elementy, które pozwalałyby mi go rozpoznać i powiedział jedź. A następnie spytał mnie, ile ten wóz może mieć lat. Powiedziałbym, no nie wiem, 10? Tak, tutaj wszystko działa tak dobrze, tak współcześnie i tak precyzyjnie. To jest po prostu szok. Przede wszystkim jednakowoż jest to auto usportowione, a to wiąże się z jednym. Bardzo fajnie jest trochę przycisnąć. Ha! Sunny GTI katalogowo ma 125 koni. Tu na hamowni wyszło troszkę więcej, 135. I chociaż są to tylko dwa konie więcej niż w Skansenie, no podejrzewam, że w nim spora część z tych kucy już się rozbiegła, to do napędzenia niewielkiego, niezbyt ciężkiego, niewiele ponad tonowego auta jest to więcej niż wystarczająca liczba. To, jak Sunny GTI reaguje na gaz, to jest może nie poezja, ale bardzo ładny kawałek literatury, którą mógłbym sobie czytać co wieczór. Oczywiście moc i osiągi byłyby tak naprawdę psu na budę, gdyby samochód nie prowadził się odpowiednio precyzyjnie, a ten się prowadzi. Układ kierowniczy wspomagany, co było opcją też zarezerwowaną ponoć dla wersji właśnie GTI, jest bardzo przyjemnie precyzyjny, stawia lekki, fajny opór. Do tego mamy dość sztywne, nieco utwardzone w stosunku do innych wersji zawieszenie, które jednak odpowiada charakterowi tego auta. Poza tym ono nie jest za twarde. Tutaj jest wyczuwalna sztywność, ale nie wywraca ona bebechów do góry nogami, ani nie wybija zębów. Jest zupełnie fajnie. Ludzie mówią o hot hatchach, że no, Golf GTI, Honda Civic Type R, co jeszcze? No, niektórzy twierdzą, że Astra GSI. Opcji jest sporo. No, Focus RS, ok. Ale uważam, że każdy z nich powinien przejechać się Sunny GTI. Bo to, co potrafi ten niepozorny samochód i to, jak jest wykonany, jak jeździ po 30 latach od wyjechania z fabryki. Nie wiem jak szanowne państwo, ale ja nie mam pytań.
Reasumując, świetne osiągi, bardzo dobre prowadzenie, praktycznie wzorcowa pozycja za kierownicą, perfekcyjnie działające urządzenia pokładowe, od dźwigni zmiany biegów i sprzęgła po wszystkie przyciski, przełączniki. Rewelacyjna jakość wykonania. Gdyby tylko nie typowo japońskie podejście do zabezpieczenia antykorozyjnego, mielibyśmy tutaj samochód, który spokojnie mógłby równać się z dzisiejszymi hot hatchami. Chociaż według mnie jest fajniejszy od nich. Może nie szybszy, ale fajniejszy. A tak poza tym to po prostu szokująco dobry wóz.